Ten śpiewa jeszcze głośniej. Trzeba się napić, kurde mol, tego chce ciało i dusza. Trzeba się napić, kurde mol, dopóki człowiek się rusza. I razem! Trzeba się napić, kurde mol, tego chce ciało i dusza. Trzeba się napić, kurde mol, dopóki człowiek się rusza. Rozumiem, że początki są trudne. Kto się troszeczkę wstydzi śpiewania, wypija dwa łyczki i założę się, że to pójdzie lepiej. Uwaga, druga zwrotka. Trzeba się napić, kurde mol, tego chce dusza i ciało. Na odwrót teraz. Trzeba się napić, kurde mol, żeby się nie zmarnowało. I razem. Trzeba się napić, kurde mol, tego chce dusza i ciało. Trzeba się napić, kurde mol, coby się nie zmarnowało. Jeszcze jedna melodia. Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie tutaj jest. Dziś w Cieszynie jest biesiada, goście bawią się na fest. I razem.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Witam wszystkich, nie wszystkich, wszystkich będziemy witać za chwilę. Danusia Urbańczyk-Zysek się nazywam, członek zarządu troszeczkę były, a obecnie koordynator do spraw integracji seniorów. Więc co, dzisiaj mamy wyjątkowy, wyjątkowy bardzo dzień. Jest to impreza cykliczna organizowana przez nasz uniwersytet, Powitanie Jesieni. Całkowicie pięknie się wypadło, że to jest w dniu 22 września, to dzień astronomicznej jesieni właśnie. I wszystko nam sprzyja, słuchajcie. Słoneczko wyszło, chociaż rano się troszkę martwiliśmy, czy nie popada, ale jest wszystko dobrze. Jesteśmy tu, spotykamy się dzisiaj z zaproszonymi gośćmi z uniwersytetów nam przyjaznych, zaprzyjaźnionych, z którymi spotykamy się w różnych innych różnych okolicznościach. Dzisiaj Cieszyn wita gości, Uniwersytet Trzeciego Wieku Brenna, Uniwersytet Trzeciego Wieku Skoczów, Ustroń i z Wisły. Dzisiaj nas będzie około 120 osób. Liczne grupa się zebrała. Jeszcze nie wszyscy dotarli, bo zdecydowana większość wybrała się z naszą przewodniczką na wędrówkę, taką 5-6 kilometrową Taką trasą brzegową Cieszyna. To ciekawe miejsce, koło motocrossu przejdziemy. Pani przewodnik zaczęła od tramwaju cieszyńskiego, gdzie obejrzeliśmy 10-minutowy film. Z tej też okazji mają wszystko zapamiętywać, tak, bo będzie quiz, tak zwany turystyczny, ale generalnie o Cieszynie czy ziemi cieszyńskiej. Szczególnie to gości będzie dotyczył, bo myślę, że cieszyniacy będą wiedzieć więcej, no ale w dniu dzisiejszym będziemy mieć dobre jedzonko. Czarny Kogut, restauracja Browar przyjął nas tu wspaniale. Już mamy nakryte stoły i wszędzie, wszędzie, wszędzie króluje dekoracje jesienne, co przyczyniły się nasze oczywiście koleżanki wcześniej. I co nas czeka dzisiaj? Jeszcze oprócz... Machamy Darkowi. I tak czekamy jeszcze na innych gości. No ale cóż celem takiego wydarzenia? No myślę, że głównie to ta ciągła integracja seniorów i właśnie z tych różnych uniwersytetów. No, mamy możliwość obcowania z przyrodą, ten właśnie spacer, ta wędrówka, no, możliwość spędzenia bardzo ciekawego czasu. No i co dzisiaj? Udział w zabawach, quizach, no i wspólne śpiewanie. Śpiewanie, śpiewanie. Mamy przygotowane też takie wydrukowane już oczywiście śpiewniki. Myślę, że będzie śpiewać, a akompaniował będzie nam Darek. I będzie wesoło i miło i wszystko myśl o...
Że będzie tylko 3/4 tego przeczyta. Także półtorej godzinki maksymalnie na wstępie odczyt okolicznościowy. A najpierw mikrofon dla Lucyny. No i tradycyjnie jakieś oklaski, kochani, na uroczyste rozpoczęcie.
Witamy bardzo wszystkich serdecznie. Najpierw chciałam przywitać tych, którzy szli. Łącznie właśnie szliście. Nie wiem, gdzie jest pani Janka Chławiczkowa. Brawa dla tej grupy. Chciałabym bardzo powitać na naszym spotkaniu przede wszystkim Was, drodzy seniorzy z naszego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, czyli z Cieszyna. Witam Was serdecznie. A najmocniej chciałabym przywitać Wiślańską Akademię Aktywnych. Brawo przewodniczącą panią Joannę Cichomską.
I słuchajcie, nie wiem, czy wszyscy wiecie, ostatnio została powołana Powiatowa Rada Seniorów. Witamy serdecznie przewodniczącego Powiatowej Rady Seniorów, pana Bieńka. Macieja Bieńka. A przede wszystkim, słuchajcie, nie byłoby tej imprezy, gdyby nie poświęcenie całego zarządu oraz dwóch koleżanek, które już nie są w zarządzie, ale też nam bardzo pomagały. Ania Balcy i koleżanka, koordynator, jak to mówię, do spraw imprez i integracji, koleżanka Danusia Zysek-Urban. Także chyba wszystkich, a jeszcze Józek, który też wszystko dźwigał na swoich barkach. Witam Cię bardzo i dziękujemy Ci, Józek. Przedstawiciel OX-u, pan wygrywa nam Darek Itner.
Miło mi. Jeśli coś nie wyjdzie, to przepraszam z góry, ale to dlatego, że na trzeźwo.
A słuchajcie, kilka słów od przewodniczącej Rady Programowej. Proszę.
Ja już kilka słów powiedziałam na wstępie, zanim wyruszyliśmy w tą drogę tutaj do tego miejsca naszego spotkania. Jeszcze chciałam powiedzieć, że na początku naszego rajdu zaszczycił nas wicestarosta Mieczysław Szczurek, który no nie mógł z nami tutaj być teraz, ale cieszymy się, że udało mu się nas przywitać. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak obiecałam na wstępie, słoneczko miało zaświecić i zaświeciło. Bardzo się z tego cieszymy i wchodzimy w jesień słonecznie. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Teraz słuchajcie, zanim jeszcze powiemy organizacyjnie, to ja oddam głos zastępcy burmistrza Krzysztofowi Kaszczokowi.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Cieszynie przede wszystkim. Ja się bardzo cieszę, że wszyscy Państwo się uśmiechacie, jesteście pogodni. Pogoda nam się tutaj też udała, to chyba ostatni dzień takiej, tak żeście trafili. Życzę Wam, żebyście tu mile spędzili swój czas, nie tylko towarzysko, ale naprawdę warto pokosztować tych niektórych trunków, które tu robią. Wiem z autopsji, bo mieszkam 300 metrów dalej, także życzę wszystkiego dobrego i miłej zabawy tutaj przy Darku. Gwarancja 100-procentowa. Pośpiewamy. Dziękuję bardzo.